dwudziestego trzeciego października w Szkole Podstawowej w Karlinie odbyło się spotkanie rodziców i nauczycieli z inspektorem do spraw nieletnich Jackiem Chodaniem, który przedstawił zebranym aspekty prawno-karne zjawisk patologicznych występujących w placówkach oświatowo-wychowawczych.
Na zaproszenie pani dyrektor Szkoły Podstawowej w Karlinie e, przeprowadziłem spotkanie z rodzicami e, uczniów tej szkoły. E, chciałem po prostu, żeby rodzice również byli w pewnym sensie uświadomieni to, co też ja mówię do, do młodzieży, do dzieci. E, zaprezentowałem tutaj podczas tego spotkania e, pewne sytuacje, przestępstwa, które są najczęściej popełniane na terenach szkół, jakie zachowania świadczą o tym, że jest popełnione przestępstwo, również o takich sytuacjach patologicznych na terenach szkół. Po to, żeby również rodzice mieli większą świadomość, że w niektórych sytuacjach zdarzenia, które są popełniane przez dzieci, są to już również przestępstwa.
Inspektor Jacek Chodań zwrócił uwagę uczestników na najczęściej popełniane przestępstwa na terenie szkół oraz zasady odpowiedzialności karnej ze względu na wiek sprawcy. Przedstawił obowiązki i prawa pracowników oświaty wobec występujących zagrożeń oraz uświadomił rodziców o odpowiedzialności za popełnione przestępstwa uczniów.
Jeżeli chodzi o sytuacje dotyczące przemocy i agresji w szkole, to wyznaję zasadę, że nie należy niczego ukrywać. Rzeczywiście do takich sytuacji dochodzi. Oczywiście, tak jak było wspomniane dzisiaj na tym spotkaniu, rozpatrujemy to od razu w trybie tak zwanym pilnym, czyli jeżeli rodzic zgłosi taką potrzebę, to kierujemy sprawę do sądu lub na policję, ale również są takie sytuacje, kiedy muszę podjąć decyzję z urzędu i wówczas natychmiast skierowana jest sprawa do sądu rodzinnego. Oczywiście takich sytuacji jest bardzo mało i to są ułamki zdarzeń, do których dochodzi w szkole.
Było to już kolejne spotkanie dotyczące bezpieczeństwa naszych dzieci.
Ja uważam jako rodzic i przewodnicząca Rady Rodziców uważam, że takie spotkanie jest naprawdę potrzebne z panem policjantem. Pan policjant przedstawił nam, jakie mogą zdarzyć się wykroczenia, jakie y, sytuacje, którym możemy przeciwdziałać, prawda, że współpraca między szkołą a rodzicami jest naprawdę potrzebna. To, że uważamy, że na przykład y, nie dotyczy to naszych dzieci, ale przynajmniej wiemy, co możemy zrobić, jak są, jak, jakie są sytuacje, jakie sytuacje się zdarzają w szkole i co możemy zrobić, że możemy działać, przeciwdziałać przede wszystkim.
W karlińskich szkołach pogadanki dotyczące przeciwdziałania narkomanii odbywają się przez cały miesiąc.